Siema, to jest kolejna część z omawiania grup, a w zasadzie omawiania kadr na Euro. Dzisiaj zobaczymy sobie kilka nowych, kolejnych reprezentacji. Wcześniej zrobiłem chyba takie największe, bo tam Romano to podawał. Dzisiaj tak sobie przejdziemy. Zacznijmy od Czech, bo wczoraj sobie szukałem tych. No ale zobaczymy sobie tutaj reprezentację. Czech, pewnie coś zobaczymy. Są reklamy oczywiście. Wspaniale. Dobra. Zamknij reklamę. Dobra, mamy bramkarzy. Jaroś, Kowar, Stanek. Kowar to jest chyba takie największe nazwisko z tych bramkarzy. Aktualny mistrz Niemiec. Mikrofon nie chce się wbić. Dobra. O, z obrońców, czy jest tutaj ktoś taki bardziej znany? No na pewno Coufal z West Hamu. Tak, są piłkarze ligi właśnie głównie Sparty i Slavii. Jeszcze jest Jurasek z Hoffenheim. No taka pomocnicy skrzydłowi. No jest Soucek, jest Sadilek, jest Cerw, jest Czerny, jest Barak, jest Puls, jest Provod, jest Singer i napastnicy jest Hor, jest Hitr, jest Hlouzek, jest Kuchta, jest Schick. Czy kogoś mi to brakuje? Ewentualnie chyba, chociaż nie wiem, czy on nie gra w młodzieżówce, ale ten taki napastnik z Gladbach jest. On się nazywa chyba Cvancara, czy jakoś tak. To go by ewentualnie brakowało. Tak, chyba nie ma nikogo takiego. Ja nawet tak sobie teraz przypominam te mecze z Polską. Czy był ktoś taki, kto nie jakoś nie wiadomo jak brakował? Chyba nie. Nie, raczej nie. Raczej nie było nikogo takiego, więc no powiedzmy, że jest w miarę dobrze. Teraz lecimy do Turcji, bo oni tu mają jeszcze powołania na mecz z Polską z nami 10 czerwca, więc zobaczymy. Dobra, tak jak u nich chyba dwóch odpada i zobaczymy, co u nich jest ciekawego. A, czterech bramkarzy. Baydemir, Guno, Kacar i Alemdar. Ciekawie, ciekawie. Obrońcy Muldur, Söyüncü, Kadioglu, Celik, Bardakci, Kaplan, Demiral, Kabak, Akaydin, Uskacan. Raczej chyba nie ma takiego braku, ewentualnie... Nie, nie ma nikogo chyba takiego. Jakichś takich znanych zawodników jak Celik czy Söyüncü są. Młody Kapłan chyba z Ajaxu. Pomoc. No jest Uskan, jest Borus, jest Kokcu, jest Yoksulu, jest Çalhanoğlu, jest Yüksek, jakiś tam jest Ayhan, Kanayan.
Jest Uzdemir. I co? I napastnicy skrzydłowi. No jest Güler, jest Tosun, jest Unal, jest Yazici, jest Yildiz. No jest Güler też wiadomo, jest Kahveci, jest Omur z Hull City. No generalnie chyba wszyscy tacy, co mogli być powołani, najlepsi to są. I co, zobaczymy, jak będzie wyglądał mecz z nimi. Ja to przewiduję raczej łatwe zwycięstwo, nie widzę tutaj nic takiego nie wiadomo jakiego. Chociaż jak mówiłem na omówieniu grup, ta Turcja mnie nie przekonuje, oni są tacy powiedzmy dziwni, oni dla mnie nie są w stanie zagrać nie są w stanie zagrać tak, żeby z tej grupy i już wolę tą Gruzję po prostu. Dobra, to na TVP Sport mamy reprezentację Gruzji. No i dobra, co tu mamy? Mamy Mamardaszwilego z bramkarzy, jeszcze jest dwóch jakichś innych, ale nie będę nawet ich tłumaczył, bo to nie ma sensu. No, są chyba tacy najważniejsi. Jest Mamardaszwili, jest Mikautadze, jest Kwaracchelia. Nazwisk, no, ja nie jestem ani komentatorem, ani nie muszę tego chyba czytać. Jak ktoś chce, to niech sobie zatrzyma i po prostu poczyta. Z tego, co widziałem, są tutaj też piłkarze, co grali w Ekstraklasie, jak Lasza Dwali. Go pamiętam, bo pisałem do niego kiedyś list. Kakadze chyba też. Słuchajcie, bo tam chyba pisało kogo. Lasza Dwali, który grał. Giorgi Citaci, który bronił barw, a także Luka Gugeszwili, który występował w Podlasiu Biała Podlaska. Otar Kakabadze, dobra, i Ika Kwekweskiri. Dobra. Czyli generalnie taka kadra, no oni raczej nie są do tego, żeby nie wygrać to Euro czy coś, to oni są raczej po to, żeby robić taką niespodziankę. No będą trzecie miejsce zajmą bardziej niż ta Turcja zajebana, bo ta Turcja to dla mnie nie jest nic takiego odkrywczego w sumie. Dobra, patrzymy Ukrainę. Okej, tu mamy Ukrainę. Dobra, mamy tak. Łuszczak, Łunin, Trubin. Obrońcy Matwijenko, Mikołenko, kurwa. Zabarany, Tymczyk, Konopla, Michajliczenko, Swatok, Boznar, Tałów, kurwa. Sołowierow, Jarmołenko, Stepanienko, Sydorczuk, Zinczenko. Malinowski, Cygankow, Zubko, Szaparenko, Mudryk, Sudakow, Baraszko, Jaremczuk, Dowbyk, Wanat. Czy jest ktoś, kto ma jakoś bardzo brakuje? Wydaje mi się, że nie. Wszystkie takie gwiazdy tej kadry są. Jest dwóch bramkarzy bardzo dobrych, Łunin i Trubin. Jest dwójka z Girony, czyli Dowbyk i Cygankow.
Jest Mudryk, jest Malinowski, są piłkarze tutaj w obronie tacy lepsi jak Mykołenko czy Zajbarny, Zabrny. Chyba nikogo nie brakuje, jest też Woodid, jest Jaremczuk. Chyba nikogo takiego specjalnego nie ma. Nie brakuje. Dobra, mamy Szkotów. Zobaczymy, jak wyglądają Szkoci. Mamy bramkarzy. Nie wiem, czy jest sens czytać tutaj. Liverpool z takich bardziej znanych. No jest Robertson. Jest ten taki młody, co poszedł do Tifak. Jest Tierney. Są piłkarze Premier League, są piłkarze Championship, pomocnicy. Jest Billy Gilmour, jest Armstrong, Mangini, jest McGregor. To chyba większość takich zawodników znanych, jeżeli chodzi o tą kadrę, jeżeli chodzi o atakujących. No to jest średnie nazwisko, jest Dykes, jest Adams, jest Forrest. Linii pomocy jest tak najwięcej tych nazwisk najlepszych. Jest McGinn, jest McGregor, McTominay. Tyle. Nie ma chyba takiego też zaskoczenia negatywnego. To teraz Szwajcaria. Dobra, bramkarze. Bramkarze aż 5 jest. No jest Sommer, jest Kobel, jest Mvogo. Jeszcze jest jakiś dwóch z ligi chyba właśnie szwajcarskiej. Obrońcy. Tutaj chyba nie ma nikogo takiego bardziej niespodziewanego. No jest Akanji, jest Elvedi, jest Rodriguez, jest Schär, jest Mbabu. Dużo piłkarzy ligi niemieckiej, dużo piłkarzy ligi szwajcarskiej. Pomocnicy, no jest cały czas Shaqiri, jest Xhaka, który w tym roku wygrał ligę niemiecką, jest Zakaria, jest Freuler. No i tak tu są właśnie piłkarze. Napastników, czy jest ktoś taki powiedzmy lepszy. No jest ten Zeki Amdouni, jest Okafor, jest Zuber, jest Embolo, jest Vargas.
No nie ma chyba jakiejś takiej, nie lubię jakiejś niespodzianki, że kogoś nie ma czy coś. Taka solidna reprezentacja po prostu ostatnich lat. Ja wiem, czy w poprzednim filmiku, gdzie omawiałem tych najlepszych, nie omówiłem Niemców, jest możliwe, że teraz po prostu weźmiemy wszystko. Jeszcze zobaczymy tych Niemców, bo tu już tutaj jest dużo niespodzianek chyba. Ale zobaczymy. Bramkarze. No bramkarze to jednak, no jest Neuer. Taka główna jedynka jest Ter Stegen, jest Baumann, Nubel. Obrońcy. Jest Schlotterbeck, jest Tah, jest Koch, jest jakiś Stuttgartu, Kimmich, Rüdiger, Raum, Henrich, Anton. Nie ma Hummelsa, ale Hummels to już jest raczej powiedzmy no wiekowy, raczej już po tym sezonie chyba gdzieś tam opuści Borussię nawet i przejdzie chyba tam do MLS-u czy gdzieś tam. Pomocnicy jest Kroos, jest Führich, jest Pavlović, jest Saleh, jest Andrich, Pascal, Gündogan, Wirtz, Musiala, no są młodzi ci Musiala, Wirtz, jest Gündogan. I co napastników jest Füllkrug, jest Havertz, jest Undav, jest Müller, jest Beier. Dobra, nie widzę Gnabrego, nie widzę Goretzki, ale chyba tak bym po prostu wolał stawić na takich, wiecie, jest Andrich z Leverkusen, jest Gross z Brighton, taki ciekawszy też. Kogo jeszcze nie widzę? Nie widzę Gosensa, ale nie wiem, czy Gosens jest taki, miał jakiś super sezon. Z napastników to jest Füllkrug, jest Havertz, jest raczej wszyscy tacy bardziej lepsi. Jest Undav, świetny sezon za nim, jest, teraz zobaczymy, jak pójdziemy na Euro. I co, i chyba tyle, no nie ma co tu więcej rozkminiać. A kogoś tu wypisali, że kogoś nie ma, powiedzmy. A, kontuzjowany Gnabry. Nie ma... No właśnie Hummelsa, nie ma Goretzki, jest 4 bramkarzy, czy jakieś tam inne pierdoły. Dobra, to nie jest ważne. Dobra, wiecie co? Zobaczymy jeszcze jakieś kilka reprezentacji i kończymy drugą część, jeszcze zobaczymy. Prawdopodobnie jeszcze zrobię jeszcze jedną, żeby już tak domknąć cały ten temat. Mamy Węgry, zobaczymy, jakie Węgry mają powołania. Gulácsi Peter, Szapanos, Dinusz Debe, Denes. Obrońcy tutaj jest, no jest Szala, jest są piłkarze ligi właśnie niemieckiej, jest jakiś z Parmy. Jedziemy do Nikozja, z pomocników, no Jest Kerkez Milos, jest Laszlo, jest Adam. Jest piłkarz Sunderlandu, jest piłkarz Unionu. No i chyba generalnie ci, co mieliśmy się ich spodziewać, tak szczerze, tak. Nie ma napastników czy atakujących. No jest Szoboszlai, jest Szalai, są piłkarze właśnie ligi też węgierskiej. Jakiś ziomek z MLS-u na reszcie rezerwowych. Nie ma chyba nikogo takiego bardziej znanego na liście rezerwowych. To jest też taki Szoboszlai i Szalai. Tutaj to jest Kerkez. Szalai, Attila. Nie wiem, czy jest sens to jeszcze bardziej omawiać. No, na poprzedniej była i Francja, i Holandia, więc tym zrobimy sobie jeszcze tutaj Austrię. Bramkarze, tutaj mamy piłkarzy głównie chyba ligi austriackiej. Jest ktoś z Unionu, Saint-Gilles, jest Brøndby, na obrońcy jest Danso. Są piłkarze Gladbach, jest jeden ziomek z Bolonii, jest Trauner z Feyenoordu, z pomocników, jest piłkarze Lipska, jest Hoffenheim Grillitsch, jest Laimer, Sabitzer, jest Schmidt, Wimmer, napastników jest Arnautowicz, jest Gregoritsch, jest jakiś ziomek z West Bromu. Nie ma Alaby, ale Alaba ma chyba tam jakąś kontuzję poważną i nie ma Schlagera. Nie wiem, czy Schlager też ma kontuzję, pisali tutaj? Chyba też. No, po prostu, no dobra. Ale tutaj też to jest jedna z tych reprezentacji, która może zrobić niespodziankę i być czarnym koniem, ludzie ją typują. Nie wiem, czy ja bym ją tak stricte typował, natomiast no na pewno może zrobić boom na tym Euro. Reprezentacja Austrii. Tak na sam koniec dajmy Serbię jako taką nową reprezentację, która jedzie na to Euro. I tak chyba bramkarz jest Savic z Torino, jest Petrowicz z Chelsea, jest Rajković z Valorki. No tutaj raczej Petrowicz będzie podstawowym, wydaje mi się, że to zobaczymy. No jest Pawlowicz z Salzburga, jest Milenkowicz z Fiorentiny, jest piłkarz Werderu, Brema Veljković. Z pomocników tutaj chyba będzie najwięcej takich najlepszych nazwisk jest cały czas Milinković Savic z Al Hilal, jest Kostic, jest Mladenović, który kiedyś grał w Legii wcześniej.
No jest Dusan Tadic, jest Lazar Samardžić, jest Nemanja Maksimović, jest Luka Sasic, jest Gudelj, jest Mitrovic, z Al Hilal Stjovic, Radkow z Salzburga, jest Vlahović. No, to jest taka kadra, która na ich grupę mogą powalczyć o trzecie miejsce i ewentualnie pójście dalej, aczkolwiek to wydaje mi się, że Dania i Anglia po prostu są lepsze kadrowo. No i dobra, na tym skończymy chyba drugą część, bo to nie ma sensu więcej omawiać, 16 już minut. Także widzimy się w trzeciej części. Do zobaczenia później.